Chłodny Sosnowiec, ale w hali Mosiru wielkie emocje, a obok mnie pani Beata Rak, prezes Towarzystwa Miłośników Szermierki Zagłębie. Pani Beato, wczoraj nam się nie udało, nasi faworyci zawiedli. Czy dzisiaj będzie lepiej? Mikołaj Grzegorek, czy to jest to nazwisko, które tutaj będzie dzisiaj takim polskim mocnym akcentem?
Tak, bardzo byśmy chcieli, żeby było takim polskim mocnym akcentem. No wczoraj rzeczywiście nam nie wyszło. Dziewczyny, jeżeli mówię o dziewczynach tutaj z TMS-u, na które najbardziej liczyłam tak naprawdę, bo są to dziewczyny dosyć mocne, patrząc na kadrę Polski. No niestety nie udało się, taki sport, czasami ta presja gospodarzy, przychodzą rodzice, znajomi, ta presja jest dosyć mocna i pytanie, czy wytrzymają psychicznie, czy nie, także to też dużą rolę odgrywa. Natomiast dzisiaj no myślę, że będzie lepiej. No. Jestem pełna nadziei, Grzegorek rzeczywiście jest w dobrej formie, może powalczy. Z TMS-u mamy jednego reprezentanta, Krzysia Kaczkowskiego. Zobaczymy, warunki fizyczne ma, przygotowany jest dobrze, może powalczy.
A kto będzie tutaj mógł rozdawać karty już w walkach finałowych? Mam nadzieję, że tam Polacy dojdą. Mamy świetnego Włocha Jarmiento, jest Rosjanin Truszakow, jest również Dershwitz, Amerykanin. To jest ścisła światowa czołówka, liderzy rankingów. Proszę powiedzieć, kto z nich może tutaj być taką wiodącą postacią?
Ja myślę, że wszystkie nazwiska, które pan wymienił, to będą wiodące postacie dzisiaj akurat. Bardzo mocna reprezentacja Rosji. I myślę, że karty będą tutaj rozdawać przede wszystkim Rosjanie, Włosi i na pewno Węgrzy. Tak, to będą trzy drużyny, które będą tutaj rozdawały karty dzisiaj.
A może jakieś niespodzianki? Wczoraj Sej Palmedo, rewelacyjna postawa, imponowała nam tutaj walecznością, walką do końca. Może ktoś tutaj wyskoczy właśnie taki nieznany bardziej.
Tak, rzeczywiście, no wie pan co, trudno mi jest powiedzieć, naprawdę, kto tu, no może wczoraj takim zaskoczeniem właśnie była tutaj Meksykanka, więc może mamy tutaj z Portoryko zawodnika, <laughs> może okaże się, że Meksykanka, która przyjechała do nas pierwszy raz, stanęła na przysłowiowym pudle, może zawodnik z Portoryko okaże się dzisiaj jakimś czarnym koniem i stanie na pudle.
A więc ściskamy kciuki za naszych zawodników. To była Beata Rak, dziękuję bardzo. A my będziemy się jeszcze łączyć z Sosnowcem.